Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie o Nano VNA, czyli bardzo fajnym analizatorem do Anden i nie tylko. Dzisiaj odpakujemy to urządzenie, skalibrujemy je oraz zrobimy pierwsze pomiary. Zaczynamy. Po wypakowaniu wszystkiego z pudełka otrzymujemy jeszcze jedno pudełko e, z napisem Nano VNA. E, w takim razie otwórzmy je. W środku od razu widzimy tak. smycz z takim jak gitary, żeby można było łatwiej nawigować po ekranie, który jest odporowy. Mamy całe menu w formie takiego rozpisanego po chińsku. A tutaj jest po angielsku jest całe menu ładnie rozpisane Pewnie się przyda Teraz posiadamy tak zestaw kalibracyjny e, rozwarte, zwarte i obciążenie 50 ohmowe kabel do komputera oraz ładowania urządzenia a także do możliwej łączności z telefonami przez przejściówkę, beczka SMA z samym nanoVN oraz rysik kable kabel SMA SMA razy dwa i jeszcze kabel do telefonu który posiada USB typu C w takim razie to możemy rozpakować tak, tak więc rozpakowałem już nasze kable. Widzimy, że są. one będą potrzebne do kalibracji oraz do pomiarów. W takim razie przejdźmy do samego Nano Jest to Nano wersja H, która posiada obudowę oraz od, pracuje od 50 kHz do 1,5 GHz. Jest ładnie zabezpieczona. Posiada tutaj nasz joystick do manipulacji. Tutaj posiada gniazdo USB-C, włącznik i slot na karty pamięci SD. Włączmy to urządzenie. O! Teraz nas wita w zakresie około tutaj od 1 e, kHz do 2 GHz, e, co jest rozblokowane gdzie tam nie będzie najlepiej pracować, ale przejdźmy w takim razie do kalibracji tego urządzenia przy pomocy y, zestawu, który mamy oryginalnie. W takim razie kalibracja. Do kalibracji naszego nanopłynu oprócz samego nanopłynu potrzebujemy złącze SMA zwarte, rozwarte, sztuczne obciążenie oraz przynajmniej jednego kabla. SMA, SMA dołączonego oryginalnie w zestawie, w takim razie bierzemy szybko na włączamy go oraz wchodzimy klikając na przykład tym, albo klikając na ekranie. Wchodzimy do menu, w którym na razie ustawmy zakres, który powinien działać to urządzenie. Wchodzimy w Stimulus. Start, to jest startowa od początku i wpisujemy ją 50 kHz. Teraz wchodzimy jeszcze raz, na przykład tym guzikiem i pozycja pozycję Stop, gdzie wpiszemy 1 i kropka. 5 GHz ok, mamy to ustawione już. Teraz kalibracja. Musimy teraz wrócić do naszego oryginalnego menu przez ee, bake i wchodzimy w calibrate. Tutaj jest kalibracja i zaczynamy. Open, czyli otwarty. E, można by po prostu nałożyć tą nakładkę, bo nic to nie robić, to nie będzie miał zły Ale ja zrobię to z nakładką, e, żeby się przydała. Trzymujemy i jest kalibracja otwartego. Teraz jest short, czyli zwarty. Mamy naszą zwartą, czyli zwieramy. Wszystko ok. I podobnie klikamy tą opcję i jest. Load, czyli obciążenie 50 ohmów. Jest, nie jest ona zwarta. Jest to po prostu rezystor, który daje nam 50 ohmów. Wykres Smitha pokazuje że już, że jest na środku, jest 50 ohmów. I przytrzymujemy. Teraz... Opcja, w której na razie nie musimy na razie nic robić, po prostu one są rozwarte, teraz chodzi o te dwa porty. Klikamy, jest true. Teraz przy pomocy naszego kabla robimy tak, żeby port 1 do portu drugiego był połączony. To się nazywa S11 i S21 i dajemy true. I zatwierdzamy, powiedzmy w pozycji 4. Kalibracja jest już za nami. Teraz możemy robić jakieś pomiary. Mając żego na na razie zaczniemy od najprostszych pomiarów, czyli SWR anteny i jej impedancja. Mierzymy sobie antenę KF-ową pod złączem UC, dlatego potrzebujemy przejściówki. Ta powinna pracować w pośpie 80-40 metrów Sprawdźmy Czy jest dobrze zestrojona Oraz czy nie ma jeszcze jakichś Innych może pasów Widzimy na rzecz, jak tam się kochara zjechał i może warto ograniczyć pas pasmo tylko od powiedzmy 3,5 do 7,20 MHz. Gdzie antena powinna pracować? Wchodzimy więc w start. I wpisujemy na razie 3,5... O nie, 3,8... 3,5... Mega teraz jeszcze raz stop Powiedzmy 7 7 kropka Chyba będzie 500 jakimś zapasem mega o! No i widzimy dość ładne Żelez u nas na 740 7340 yy, o 7300 1 do prawie do 15 e, impedancja 45 ohmów no a w jakimś w naszym wycinku tak prawie 2,5 to nie jest najlepszy wynik teraz przejdźmy sobie na 80 metrów Mam wycinek polski widzimy że taki 700 to jest 1 do 7, można powiedzieć że akceptowalne 1 do 1,7 oraz że najlepiej na 780, 1 do 2, czyli to jest wycinek ee, taki bardziej dx -owy. no a potem to już rośnie. A sprawdzimy trochę a zobaczmy jeszcze szersze pasmo. Wchodzimy więc w start. To jest 3 mega do 30 i widzimy, że mamy kochę w dołu Jeden jest na 80 ten jest na. Może jest 40 ale tu są jeszcze kilka Ten jest takiego Heavy Ski. z Ki Jeszcze można go złapie o Jesteśmy blisko 11.37 MHz 1 do 9 11 do 1,9 9 Czyli no prawie 2 Ale jeszcze Dołek. Zobaczmy co to się kryje 1830 MHz 2-2 do 2, 2, 2, 1. trochę to ma i jeszcze mamy kogoś 21 360 to pewnie e, wynika z, na 40 metrów kola i 2 do też podobnie jeszcze jakiś tam jest. Ciekawe co to byłoby zapasmo pasmo. Ok, 2 do. Prawie 2, 1. 1 do 2,5. 26 780. Myślę, że ze skrzynką, nawet na CB, to pracowałaby ta antena. E, no to nawet super. No tylko tam 40 trzeba poprawić. no jeszcze pierwszy pomierz. Teraz pomierzmy coś może z UKF Oto. Oryginalna antena 2 Openga i zmierzmy może i SWR dysponując takim kabeleczkiem nawet żadnych przejściówek po prostu podłączamy do FLA no, do, do portu jednego, czyli do S11, który mierzy właśnie SWR impedancję i jeszcze kilka innych parametrów. Trzeba będzie zmienić zakres Stimulus Start zaczniemy od to jest 4 Mega Kończąc na 440, 440 Mega I może ją zmniejszmy No tak mniej więcej i zobaczymy że już od 144 ok 144 MHz, 1 do 1,7 teraz ja, pasmo jest a, trochę lepiej czyli jest ja, teraz zobaczmy pasmo 70 czy może... to jest słabo To można wynikać z kabla bo offęgu to, to tam już, przy, kiedy przykładamy, to antena wtedy bardziej ma zwór wyższy. E, więc takie pomiary powinien się robić tak naprawdę na sębe który też robi za przeciwwagę, to, to budowa, więc to ma też wielkie znaczenie. A teraz zmieszmy może nasze kable. I jak nie mają straty, raczej są dobrze zrobione. Bo to też potrafi nam na pełen. Mam taki króciutki... Przewód feeder antenowy około 1 metr, sprawdźmy jakie ma straty, czy jest na pewno dobrze zrobiony. Nasz Baofeng będzie potrzebować do tego pomiaru znowu przejściówek, tym razem masz dwóch na port S11 oraz S21. И сразу можем себе уставить стимул, старт от, скажем, 100 мега до даже 520 zobaczcie bierzemy nasz kabel żeby było więcej go do portu pierwszego całkiem nie za kombinacja prześciówek mamy i drugi koniec kabla do drugiego portu Ok, a teraz mi się niebieska, czyli straty. Należy na 520 MHz mamy minus 0,3 decybela. czyli nieźle. Nie, patrzmy może bardziej w części amatorskiej minus 0,40, prawie powiedzmy nawet pół decybela. W paśmie 2 metrów To będzie no tak, tutaj Minus 1 y, Prawie nic Ale jednak coś Tak więc dobrze zobacz, że mam antyalka swr a Trochę nam promieniuje Tak więc nasz pomiar kabla zakończony. Powodzeniem. Więc jak widzicie, NanoVM to super urządzenie. Potrafi mierzyć nie tylko SWR anteny, ale też wtedy kabli, indukcyjność. Możemy tym filtry mierzyć. Tak więc dziękuję Wam za uwagę i obejrzenie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania oraz oglądania nowych filmów na tym kanale oraz ich starych.